Stan rzeczy. Grant spoglądał na monitory stłoczone w zaciemnionym pokoju i czuł rosnącą irytację. Nie lubił komputerów. Zdawał sobie sprawę, że takie nastawienie czyni go nieco staroświeckim, lecz niewiele go to obchodziło. Niektórzy ze współpracujących z nim studentów mieli prawdziwą smykałkę do tych urządzeń, ale nie on. Zawsze uważał komputery za obce, tajemnicze maszyny. Nie bardzo potrafił nawet dokonać podstawowego rozróżnienia między systemem operacyjnym a programem użytkowym, gdyż szybko tracił orientację w obcym, nieznanym terenie. Zauważył jednak, że Gennaro czuje się w tym pomieszczeniu zupełnie swobodnie, natomiast dla Malcolma było to chyba jego naturalne środowisko, gdyż matematyk spoglądał na wszystko roziskrzonym wzrokiem i posapywał cicho niczym pies myśliwski, który zwietrzył zapach krwi. Chcecie dowiedzieć się czegoś o naszych mechanizmach kontrolnych? Zapytał John Arnold, odwracając się w stronę gości na obrotowym fotelu. Główny inżynier był szczupłym, skupionym, palącym jak lokomotywa mężczyzną w wieku około 45 lat. Mamy niewiarygodne mechanizmy kontrolne, oznajmił, po czym zapalił kolejnego papierosa. Na przykład? Zainteresował się Gennaro. Na przykład monitorowanie ruchów zwierząt. Arnold nacisnął jeden z przycisków na konsolecie i pionowa szklana mapa rozjarzyła się nieregularną siecią błękitnych linii. To nasz młody T-Rex, a dokładniej trasa, jaką pokonał w ciągu minionych 24 godzin. Arnold znowu nacisnął guzik. 24 godziny wcześniej nacisnął po raz trzeci i jeszcze wcześniej. Siatka linii stała się bardzo gęsta, ale dzięki temu łatwiej można było zauważyć, że największe ich nagromadzenie znajduje się w pobliżu południowo-wschodniego brzegu laguny. Po pewnym czasie można bardzo łatwo określić jego terytorium, powiedział Arnold. Jest młody, więc trzyma się blisko wody, a jednocześnie stara się nie wchodzić w drogę dorosłemu osobnikowi. Gdybyśmy porównali trasy ich wędrówek, okazałoby się, że nigdy się nie przecinają. Gdzie jest teraz duży Rex? Zapytał Gennaro. Arnold wcisnął kolejny guzik. Błękitne linie zniknęły, a zamiast nich na północny zachód od laguny pojawił się samotny, jasny punkt opatrzony literowo-cyfrowym kodem. Tutaj. A mały? Do licha mogę wam pokazać każde zwierzę, jakie mamy w parku. Mapa rozjarzyła się jak choinka. Każdemu z dziesiątków kolorowych punkcików towarzyszyła zakodowana informacja dotycząca jego tożsamości. Dokładnie 238 sztuk.
Na ile precyzyjnie jest określone ich położenie? Z dokładnością do 1,5 metra. Arnold zaciągnął się dymem. Ujmijmy to w ten sposób. Gdybyście wsiedli teraz do samochodu i pojechali zwiedzać park, znaleźlibyście wszelkie zwierzaki dokładnie tam, gdzie widzicie je na mapie. Jak często uaktualnia się te dane? Co 30 sekund. Imponujące, stwierdził Gennaro. Jak to robicie? Na terenie parku są zainstalowane czujniki reagujące na ruch, wyjaśnił główny inżynier. Większość jest na stale podłączona do sieci, z niektórymi mamy łączność radiową. Rzecz jasna, czujniki nie rozpoznają gatunku zwierzęcia, ale te dane uzyskujemy z przekazu wizyjnego. Komputer bez przerwy kontroluje monitory i sprawdza, gdzie co jest. Czy nigdy się nie myli? Tylko wtedy, jeśli chodzi o młode osobniki. Wówczas zdarza się, że popełnia błąd, ale to nie stanowi powodu do obaw, ponieważ młode najczęściej trzymają się w pobliżu dorosłych, więc szybko możemy skorygować pomyłkę. Poza tym cały czas kontrolujemy liczbę zwierząt, uwzględniając podział na kategorie. To znaczy? Co 15 minut komputer liczy zwierzęta, dokonując jednocześnie podziału gatunkowego. O, proszę. Jak widzicie, w tym przypadku zastosowaliśmy całkowicie odmienną procedurę, nie polegającą na mechanicznym liczeniu egzemplarzy, ciągnął Arnold. To coś jakby spojrzenie z zupełnie innej strony. Komputer nie może popełnić błędu, ponieważ porównuje dane, które zbiera na dwa różne sposoby. Gdyby okazało się, że brakuje jakiegoś zwierzęcia, wiedzielibyśmy o tym już po 5 minutach. Rozumiem, mruknął Malcolm. Czy kiedykolwiek sprawdzono działanie tej metody? W pewnym sensie, odparł inżynier. Z różnych powodów kilka zwierząt padło na wybiegach. Jeden ze stegozaurów miał kłopoty z żołądkiem. Hypsilodofont upadł i skręcił sobie kark i za każdym razem, kiedy dinozaur przestawał się poruszać, komputer wszczynał alarm. W ciągu 5 minut? Zgadza się. A co oznacza pierwsza kolumna z prawej strony? Zapytał Grant. Kolejne wersje zwierząt. Najnowsze to 4.1 i 4.3. Obecnie zastanawiamy się nad przejściem do wersji 4.4. Kolejne wersje, tak jak w programach komputerowych? W pewnym sensie nasze dinozaury i programy komputerowe są do siebie bardzo podobne, odparł Arnold. W miarę jak odkrywamy błędy w zrekonstruowanym łańcuchu DNA, laboratoria doktora Wu wypuszczają nowe, udoskonalone wersje. Pomysł, żeby traktować żywe istoty jak programy komputerowe, w miarę potrzeb poprawiając je i zmieniając, nie przypadł zbytnio Grantowi do gustu. Co prawda nie potrafiłby powiedzieć dlaczego, niemniej jednak instynktownie czuł, że coś jest nie w porządku. Bądź co bądź, to przecież żywe stworzenia.
Arnold chyba zauważył jego zdegustowaną minę, gdyż zwrócił się bezpośrednio do niego. Doktorze Grant, nie ma co się roztkliwiać nad tymi zwierzakami. Cały czas powinniśmy pamiętać, że zostały zrekonstruowane przez człowieka. Czasem zdarzają się błędy, więc w miarę ich ujawniania dr Wu tworzy nowe, ulepszone warianty, a my musimy mieć pewność, z którymi wersjami mamy aktualnie do czynienia. Tak, tak, oczywiście. Przerwał mu Malcolm ze zniecierpliwieniem. Jednak wracając do tego pomysłu z liczeniem, zakładam, że podstawową rolę odgrywają tu czujniki reagujące na ruch. Zgadza się. I te czujniki są zainstalowane na całym obszarze parku? Zasięg ich działania obejmuje 92% powierzchni lądowej, odparł Arnold. Jest kilka miejsc, w których nie możemy ich używać, na przykład wzdłuż biegu rzeki, ponieważ ciągły ruch wody powoduje fałszywe alarmy i wysoką awaryjność, ale poza tym mamy je prawie wszędzie. Jeżeli komputer zarejestruje, że jakieś zwierzę weszło do martwej strefy, zapamięta to i później będzie go szukał. Jeśli nie znajdzie, natychmiast nas o tym zawiadomi. Komputer podał, że macie 49 prokompsognatów. Przypuśćmy, iż podejrzewam, że w rzeczywistości część z nich należy do innego gatunku. Jak przekonalibyście mnie, że się mylę? Na dwa sposoby. Po pierwsze, mogę kontrolować ruchy poszczególnych osobników. Prokompsognaty są bardzo towarzyskimi zwierzakami. Zawsze trzymają się w dużej grupie. Obecnie mamy w parku dwa stada, a więc każdy z osobników powinien być albo w jednym, albo w drugim. Owszem, ale drugi sposób polega na bezpośredniej wizualnej weryfikacji. Arnold nacisnął kilka klawiszy i jeden z monitorów zaczął pokazywać szybko zmieniające się, ponumerowane od 1 do 49 wizerunki dinozaurów. Te zdjęcia to coś w rodzaju najświeższych dowodów tożsamości. Wszystkie wykonano w ciągu minionych 5 minut. A więc możecie zobaczyć na ekranie każde zwierzę, jeśli tylko zechcecie. Tak, kiedy tylko przyjdzie mi ochota, mogę dokonać przeglądu wszystkich zwierząt znajdujących się na terenie parku. A co z ograniczeniem swobody poruszania? Zapytał Gennaro. Czy nie istnieje niebezpieczeństwo, że uda im się wydostać z ich wybiegów? W żadnym wypadku, stwierdził stanowczo Arnold. To są bardzo drogie zwierzęta, panie Gennaro, więc starannie się nimi opiekujemy. Stworzyliśmy kilka systemów zabezpieczeń. Po pierwsze, fosy. Ponownie dotknął klawiatury i na przeźroczystej mapie pojawił się gąszcz pomarańczowych kresek. Wszystkie mają co najmniej 4 metry głębokości i są wypełnione wodą. Wokół wybiegów większych zwierząt głębokość fos dochodzi do 9 metrów. Po drugie, płoty elektryczne. Tym razem linie na mapie miały barwę jasnoczerwoną. 80 km wysokiego na 4 metry ogrodzenia, w tym 38 dookoła całej wyspy. Napięcie w ogrodzeniach wynosi 10 tysięcy voltów.
Zakładając jednak, że któremuś udałoby się wydostać, nie ustępował Gennaro. Arnold parsknął ze zniecierpliwieniem i zdusił niedopałek papierosa. Naturalnie mówimy o czysto hipotetycznej sytuacji, dodał szybko Gennaro. Co by się wtedy stało? Muldoon odchrząknął, po czym po raz pierwszy zabrał głos. Sprowadzilibyśmy je z powrotem. Mamy swoje sposoby. Ogłuszacze, sieci, środki usypiające. Wszystkie zupełnie nieszkodliwe, bo jak powiedział pan Arnold, to są bardzo drogie zwierzęta. Gennaro skinął głową. A gdyby któreś zdołało uciec z wyspy? Zdechłoby w ciągu niespełna 12 godzin. Te zwierzęta zostały starannie zaprogramowane. Nie mogłyby żyć na wolności. Jak przedstawia się sprawa z samym systemem kontrolnym? Zapytał Gennaro. Czy nie istnieje niebezpieczeństwo ingerencji z zewnątrz? Arnold potrząsnął głową. System został odpowiednio zabezpieczony. Komputer jest całkowicie niezależny od świata zewnętrznego. Ma nie tylko własne zasilanie główne, ale i awaryjne. System nie ma żadnych połączeń zewnętrznych, więc nie można się do niego dobrać poprzez modem. Umilkł na chwilę, wydmuchnął kłąb papierosowego dymu, po czym dodał. To dobry system. To cholernie dobry system. W takim razie należy przypuszczać, że nie macie tu najmniejszych problemów, zauważył Malcolm. Główny inżynier uniósł brwi. Mamy niekończące się problemy, ale żaden z nich nie dotyczy spraw, które was niepokoją, powiedział. Odniosłem wrażenie, iż najbardziej obawiacie się tego, że zwierzęta przedostaną się w jakiś sposób na kontynent i narobią tam bigosu. Otóż my zupełnie się tym nie przejmujemy. Traktujemy je jako szalenie delikatne i wrażliwe stworzenia, przywrócone do życia po 65 milionach lat w świecie, który ogromnie różni się od tego, jaki opuściły i do jakiego były przyzwyczajone. Staramy się otoczyć je jak najbardziej troskliwą opieką. Ludzie od setek lat trzymają w ogrodach zoologicznych zarówno ssaki, jak i gady. Wiemy, jak należy troszczyć się o słonia albo krokodyla. Tak się jednak składa, że nikt do tej pory nie trzymał w zoo dinozaura. To zupełnie nowe zwierzęta, które mało znamy. Najwięcej problemów sprawiają nam ich choroby. Gennaro podskoczył jak dźgnięty nożem. Choroby? Czyżby istniało niebezpieczeństwo zarażenia zwiedzających? Arnold ponownie parsknął ze zniecierpliwieniem. Panie Gennaro, czy kiedykolwiek złapał pan przeziębienie od aligatora? Dyrektorzy ogrodów zoologicznych nie biorą pod uwagę takiej ewentualności, więc my też nie musimy tego robić. Przejmujemy się natomiast tym, że zwierzęta umierają na różne choroby albo zarażają innych mieszkańców parku. Chciałby pan zobaczyć kartę zdrowia tyranozaura? Świadectwa szczepień? Weterynarzy czyszczących mu zęby, żeby nie dostał próchnicy? Może nie teraz, odparł Gennaro. Będziecie tu urządzali przejażdżki dla turystów jak w Luna Parku? To jest ogród zoologiczny, proszę pana. Wytyczyliśmy trasy, którymi będzie odbywało się zwiedzanie jego poszczególnych części. Objazd takiej trasy nazywamy przejażdżką i to wszystko.
Grant zmarszczył brwi. Ponownie poczuł trudny do wytłumaczenia niepokój. Nie spodobał mu się pomysł wykorzystywania dinozaurów jako atrakcji w Luna Parku. Tymczasem Malcolm zadawał pytania. Czy z tego pomieszczenia można kierować całym parkiem? Owszem, odparł Arnold. Jeśli zachodzi taka konieczność, mogę to robić nawet zupełnie sam. Tyle tu automatyki. Przez 48 godzin komputer potrafi samodzielnie śledzić ruchy zwierząt, sterować ich karmieniem i podawaniem wody. Ten system stworzył pan Nedry, prawda? Denis Nedry siedział przy terminalu w najdalszym kącie pokoju. Zajadał czekoladowy baton i stukał w klawiaturę. Zgadza się, powiedział, nie odrywając wzroku od ekranu monitora. To wspaniały system, stwierdził z dumą Arnold. Zgadza się, powtórzył obojętnie Nedry. Trzeba tylko naprawić parę drobnych błędów. Chyba za chwilę rozpocznie się zwiedzanie samego parku, więc jeżeli nie macie więcej pytań, jeszcze tylko jedno, przerwał Arnoldowi Malcolm. Pokazał nam pan, że może śledzić poruszenia prokompsognatów oraz obejrzeć każdego z nich na ekranie. Czy może pan także badać je jako grupę? Na przykład zmierzyć je albo coś w tym rodzaju? Powiedzmy, że chciałbym poznać ich średnią wagę, wzrost albo... Nie czekając, aż matematyk skończy, Arnold nacisnął kilka klawiszy. Na ekranie monitora pojawił się wykres. Możemy to wszystko zrobić w bardzo krótkim czasie, wyjaśnił. Komputer przeprowadza pomiary za każdym razem, kiedy analizuje obraz z kamer, więc mamy łatwy dostęp do tych danych. Jak widzicie, jest to typowa krzywa dla populacji zwierząt. Z wykresu wynika, że większość osobników mieści się w granicach przeciętnej, a po kilka sztuk jest powyżej albo poniżej. Z pewnością oczekiwał pan tego samego wyniku, zauważył matematyk. Owszem, każda zdrowa biologicznie populacja daje właśnie taki obraz statystyczny. Arnold zapalił kolejnego papierosa. Są jeszcze jakieś pytania? Nie, powiedział Malcolm. Dowiedziałem się wszystkiego, czego chciałem. Moim zdaniem to naprawdę całkiem niezły system, powiedział Gennaro, wychodząc z pomieszczenia. Szczerze mówiąc, nie wyobrażam sobie, w jaki sposób jakiemuś zwierzakowi udałoby się uciec z wyspy. Naprawdę? Zdziwił się Malcolm, a mnie wydawało się, że jest to oczywiste. Czyżby uważał pan, że coś takiego jednak się stało? Jestem tego pewien. Ale jak? Zdumiał się Gennaro. Przecież sam pan wszystko widział. Oni mogą w każdej chwili policzyć wszystkie dinozaury, obejrzeć je, sprawdzić, gdzie aktualnie przebywają, w jaki sposób któryś mógłby uciec. Malcolm uśmiechnął się. To proste, powiedział. Wszystko zależy od przyjętych założeń. Od założeń? Powtórzył Gennaro ze zmarszczonymi brwiami. Tak jest, proszę tylko pomyśleć. Najważniejsze w całej tej historii z parkiem jest to, że uczeni i technicy podjęli próbę stworzenia zupełnie nowego, kompletnego pod względem biologicznym świata. A teraz, siedząc w dyspozytorni, spodziewają się, że będzie taki sam jak ten, który nas otacza. Miał pan przykład z wykresem wzrostu. Tymczasem wystarczy odrobina zastanowienia, aby dojść do wniosku, że akurat na tej wyspie taki typowy wykres stanowi powód do poważnych obaw.
Naprawdę? Tak, opierając się na tym, co wcześniej usłyszeliśmy od doktora Wu, powinniśmy oczekiwać całkiem innego wykresu. Dlaczego? Dlatego, że ten wykres odnosi się do naturalnej populacji, a czegoś takiego tutaj po prostu nie ma. Jurassic Park nie jest prawdziwym światem, tylko sztucznym, mającym jedynie udawać prawdziwy. W tym sensie rzeczywiście przypomina park, a raczej japoński ogród, gdzie wszystko jest z góry zaplanowane i każda rzecz ma swoje miejsce. Jeśli pan woli, możemy też określić to zjawisko jako próbę upiększenia natury w takim stopniu, aby stała się prawdziwsza od samej siebie. Obawiam się, że nie nadążam za panem, powiedział Gennaro ze zniecierpliwieniem. Jestem pewien, że po zwiedzeniu wyspy wszystko stanie się dla pana jasne, odparł Malcolm.